Siemanko, z tej strony Robson, witam was w kolejnym odcinku z The Walls. Okej, rozgrywka się już rozpoczęła, wezmę sobie zestaw łucznika. Jestem w teamie drugim, wylosowała nam się mapka zimowa, okej. Na początku jak zawsze są lagi, gdyż to jest serwer stuslotowy. I dzisiaj też prowadzi lobby, a więc mogą być trochę lagi. Okej, tutaj wszystkie skrzynki pozbierane niestety. Okej. Zobaczymy, czy tutaj też już zabrali. No tak, niestety nic mi się nie udało złapać. Okej, będę chciał sobie zrobić w dzisiejszym odcinku mieczyk z Sharpness trzy oczywiście. I do tego będę potrzebował diamentów. Jeszcze nie otrzymałem przedmiotów stałych, jest trochę lag. Cały czas jest dziewięć minut pięćdziesiąt osiem sekund do oparcia ścian, w ogóle nie odlicza jeszcze. Ale powinno się zaraz to uspokoić i przestać lagować. Oby. Poczekam chwilkę na moje przedmioty stałe, gdyż bez nich to nie wiem, nie mam szans wybudowania wieży. Bo muszę sobie skraftować moje nożyce do liści. Okej. Okej, okej. No niestety dość długo trwa ten lag, no ale poczekamy. Dobra, w międzyczasie powiem wam, że nagrywam yy, to drugi raz, ponieważ w... Aha, te po nas znowu tutaj, spoko. Jaką wziąć sobie zestaw? Wezmę sobie zestaw alchemika, okej. Jakiś bóg wystąpił, no ale spoko. Na, nagrywam to po raz drugi, ponieważ w poprzedniej rundzie jeden z, z graczy z mojego teamu postanowił mnie zabić poprzez strącenie mnie śnieżkami z, z wieży. Możecie to teraz zobaczyć, mam nadzieję, że ktoś z moderacji to zobaczy. Nawet myślę, że na pewno to zobaczy. I mam nadzieję, że ten typ dostanie bana za to, co zrobił, gdyż tylko, tylko muszę to drugi raz nagrywać, a tak to miałbym już to z głowy. Okej. Okej, dostałem te przedmioty stałe już, a więc spoko. Zrobię sobie nożyce i mogę zebrać liście. A więc teraz zostawiam was z przyspieszeniem lub zrobię krótkie cięcie i widzimy się już, jak ściany będą opadać.
Okej, do pęcia ścian zostało już tylko parę sekund. Okej, lecimy na środek. No, dostałem od jakiegoś typeczka e, koksa, więc się bardzo cieszę z tego. Okej, zjem sobie koksa i pasowałoby jeszcze wypić tą potkę. Okej, złote jabłka, złote jabłka muszę złapać, bo bez nich będzie potem ciężko. Dobra, piję to i możemy się już tutaj, no, bić szybko. Dobra, jakaś tutaj, okej, okej. No już ktoś ją zabił? Naprawdę? Ktoś mi ją dobił, no ale trudno. Na tej potce naprawdę jest bardzo fajnie, się tutaj właśnie tak biega. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Tutaj typeczka od razu sobie dogonię. Okej, też jest na koksie widza, więc od niego już uciekam. Tutaj jest w ogóle dużo innych typów. Okej. Okej, no zjadł chyba koksa ten typek, no ale trudno. Mi się już właśnie skończył chyba, więc uciekam już. No, nie udało mi się nikogo zabić, really. Nie wiem w ogóle, w jakim jestem teamie teraz. Ciągle o tym zapominam. Okej, jestem w niebieskich, dobra. Mam złote jabłka, o tyle dobrze. Okej, ktoś się tutaj w nas wbił. Jakiś czerwony. Okej, szybko T N T. Okej, sorry jak mojego wysadzę. Nie, uciekaj! Chciałem czerwonego. No ale dobrze, że mój nie spadł, bo by była lipa trochę. Dobra, ten ucieka już, koks mu się skończył, ale ja jeszcze mam chyba potkę na szybkość. Może go jakoś dogonię szybko. Dawaj, już tak blisko. Okej, dostał jednego hita. Jeszcze ma cztery i pół serduszka. Lululul, nie uciekaj. Dobra, tu zmieniam, zmieniam cel. Aha, w czterech teraz się we mnie rzucili. To co? Dajemy. Okej. Okay. Muszę kontrolować swoje H P. No nie mogę dobić typa. Dobra, ucieknę im, bo trochę H P moje zmalało, ale już tam typek miał dwa serduszka. Dobra, gdzie jest mój łuk? Dobra, kilof wyrzucam. Niezbyt go potrzebuję. Dobra, a T N T pod nogi? Nie wiem, czy to była dobra decyzja. <clears throat> Dobra, zjem to jabłko i... I łuk, łuk, łuk. Okej, na tylu serduszkach próbować się z nim bić. Dobra, padaj.
Okej, jestem na dwa hity. Ale on w sumie też. No lagi są trochę, no to trochę mnie denerwuje, bo on już by może padł. Ach, jedno serduszko i dalej ucieka, no szkoda. Mam trochę mało killi w dzisiejszym odcinku, no ale życie. Ale myślę, że jakimś fartem uda nam się to wygrać. Nie wiem, ile jest osób z mojego teamu, gdyż tab jest trochę zbugowany i nie widać. Dobra, biegniemy za tym czerwonym. Może jego chociaż się uda zabić. No proszę, chodź tutaj. Okej. Trochę mu się sprint wyłączył tutaj. Dobra, jest tutaj dwóch moich, a więc spoko. No nie, nikogo nie mogę złapać w tym odcinku. Wszyscy mi jakoś dziwnie uciekają. Naprawdę, trochę failowy ten odcinek. Wszyscy mi uciekają. Okej, tutaj jest dwóch czerwonych. Wbijamy się w nich. Protelex, dawaj. Protelex, poliżę, poliżę. Jest, zabiłem go. Wow. O i drugiego też. Mam dwa koksy. Super raśnie po prostu. Wreszcie udało mi się kogoś fajnie zabić. Protelex <laughs> niestety zginął. Spoko. Jeszcze zostało czternaście osób. O, tutaj widzę, że się biją ostro. O, tutaj z mojego teamu nie ma całego E Q. Drugi też. Widzę, że ostro chyba się strzelali. A zamiast zbierać E Q. Okej, tutaj mojemu typowi pomogę. Tutaj też pomogę mojemu typowi. Ten typ będzie uciekał na pewno. O, okej, żółty się tutaj wtrącił. Co on uciekł mi na tylu serduszach? Na tylu serduszkach, naprawdę? Kto to się bił? Zielony? A też na koksie. Wszyscy tutaj na koksach się biją cały czas. Dobrze, że jeszcze mam te dwa koksy, a więc będzie okej. O, już, o, już mu się skończył. Co za pech, ojejku. Dobra, miał tu perły, widziałem, ale chyba ten typek... Nie, są tutaj, dobra. Wyrzucę tutaj trochę tych itemków. Okej, mam perły, to jest, to jest ważne. Dobra, czy niebieski, niebieski. Spoko. Mam tutaj jeszcze te dwie potki fajne. Okej, na regenerację może mi się y, kiedyś przydać tutaj. Dobra, zostało jeszcze osiem osób, z tego na pewno y, Kari jest ze mną, z niebieskich. Jeszcze tutaj wziąłem jednego typeczka. Tutaj sobie, o, ten na koksie się tutaj, się tutaj wbija. Zjadłem też koksa, ale on na pewno ucieknie. Jeżeli skoczymy tutaj do dziurki. Wątpię, żeby się na to nabrał i za mną skoczył. Okej, nie wskoczył, ale dobra, teraz go bijemy.
Co jest? Perła nie zadziałała. LOL! Co? Ja żyję! Aha, dobra, był spoko lag. Ja żyję, co za fart. Już myślałem, że będzie po mnie. Ale naprawdę, przeżyłem. To było lag. Spoko, ja żyję dalej, jest spoko. To było trochę dziwne, taki ten wybuch, tak zlagował się trochę. Potem spadam, dwie perły rzuciłem, spoko, jedna mnie tepła, a druga... Druga nic właśnie. I czekałem, aż mnie tepnie, ale nic się nie działo. Ale na szczęście po chwili mnie steleportowało. Okej, ten typek padnie czy nie? Jest, udało się go zabić. Okej, okej, okej. Tu jest niebieski, jak mnie przestraszył, spoko typ. Okej, ten bossman dalej żyje, co tak e, wywalał to T N T. Ile mam? Aha, okej. Mam dwadzieścia dziewięć diamentów, trzeba coś z tego zrobić. Mam czterdzieści cztery sekundy na to. Aha. Okej, spadłem. No niestety spadłem w nicość, no trudno, nie przyfarciłem drugi raz. Szczęście mnie opuściło. Okej, jeszcze na koniec chciałbym pozdrowić Violet i Kajocie. A więc to już będzie koniec odcinka, ja się z wami żegnam i cześć!